No, cześć, witam na moim kanale w sierpniu. Witam zodiakalne skorpiony. Słuchajcie, robimy sobie dla Was taki rozkład sierpniowy na relacje, na uczucia. Pytamy się, co w energii dla skorpiona na relacje, na uczucia na miesiąc sierpień. Co w relacjach, w uczuciach na miesiąc sierpień dla skorpiona? Proszę o jasny przekaz. Co w uczuciach, co w relacjach na miesiąc sierpień. Proszę o jasny przekaz. Jejku, mam nadzieję, że będzie mnie słychać na tych nagraniach. Trochę lepiej niż zawsze. Proszę o jasny przekaz. Co w uczuciach, co w relacjach dla Skorpiona na miesiąc sierpień. No i dobra. Energia reprezentująca Skorpiona na zewnątrz. Co ma Skorpion w głowie? Co ma w sercu? Co ma w zamierzeniach? Ok. Karta reprezentująca Waszą osobę energetycznie na zewnątrz. Co ona ma w głowie? Co ma w sercu? I co ma w zamierzeniach. I sprawdzam sobie jeszcze spód talii. Okej, o Jezus Maria. Dobra, słuchajcie. Jest coś takiego u Skorpiona chwilę przed sierpniem. Intensywny, bardzo, bardzo, bardzo potrzeba intensywnego kontaktu. Ktoś tu wychodzi z bardzo intensywnym kontaktem. Niestety <laughs> ten kontakt zostaje albo zakończony, albo ktoś całkowicie inaczej zaczyna spostrzegać tą relację, ponieważ nie ma równowagi, nie ma przepływu. Ktoś to ocenia. Ktoś tu wchodzi w polemikę, jednocześnie za chwilę barykaduje się emocjonalnie i w działaniu. Nic nie zrobię, nic już więcej nie zrobię, nie wyjdę z działaniem, nie zadziałam. I ocenia tą relację bardzo mocno w sądzie ostatecznym. Czyli coś tutaj powraca, coś tu powróciło, jakiś schemat, nie wiem, w relacji, w działaniu, w myśleniu, w uczuciach. I ktoś to ocenia. Sprawdzamy Waszą osobę, Skorpiony. Okay. Dopytajmy. Czego ta czwórka? Dobrze, dziękuję. Poproszę o jeszcze. I poproszę o jeszcze jedną kartę.
Dziękuję. Dobrze. Tutaj jeszcze sobie spojrzę. Dobra. Ok. I sprawdzamy tą waszą osobę. Wasza osoba, Skorpiony, w głowie <laughs> wasza osoba się uzdrowiła. Uzdrawia. Wasza osoba w głowie albo potrzebuje uzdrowienia. Ona będzie odpoczywała mentalnie. Nie wiem, czy od tej relacji, czy od myślenia od was. A dlaczego? Bo chwilę wcześniej u tej osoby w głowie pojawiła się nadzieja, że będzie lepiej. Pojawiło się poczucie, że mogę dużo i bardzo dużo. Na tej podstawie jakiegoś poczucia pewności siebie, tego, że tak naprawdę, nie wiem, świat należy do mnie, ja mogę swój świat kreować swoimi myślami, tym, co myślę, bo to, co myślę, jest bardzo ważne, bo to w pewien sposób trochę kreuje naszą rzeczywistość. Ta osoba na tej bazie doznaje jakiegoś uzdrowienia mentalnego, ta wasza osoba. Dosłownie. Odpoczynku. Może tu wcześniej był jakiś, nie wiem, overthinking, ktoś tutaj nie mógł przestać myśleć i ta osoba nagle ma takie coś, takie easy, takie wiecie, odpoczywam. Mentalnie ta osoba odpoczywa. I mówię, przy tym jest słońce i to dobrze robi tej osobie. Waszej osobie bardzo dobrze robi to uzdrowienie mentalne, ten odpoczynek. Ale od czego to by było uzdrowienie? Nie wiem. Od myślenia od was? Od myślenia o tej relacji? To jest po prostu uzdrowienie mentalne u tej osoby. Dalej. Wiecie co? Ta osoba w jakiś sposób wcześniej zauważała jakieś intrygi, nie wiem, jakąś nieczystość w intencjach w tej relacji, w intencjach w sobie albo w was. I ta osoba jakby odwraca się od tego. Koniec z nieczystymi zagrywkami, koniec z jakimś udowadnianiem komuś czegoś za wszelką cenę. Odcinam się od, ta osoba odcina się, odsuwa się, odwraca się wręcz, odwraca się od gierek w relacji, od jakichś szantażów emocjonalnych, po prostu od wszystkiego, co ma złą intencję, ta osoba się odwraca i w takiej czystej energii i świadomości tego, że W jakiś sposób jestem królem tego, co czuję. W jakiś sposób jestem w stanie wpływać na to, co czuję. I ona z takim nastawieniem kieruje się, odwraca się w waszym kierunku. Ma bardzo dobre nastawienie pod względem uczuciowym. Ale uwaga, to nie są kielichy w sercu, to nie ma kielichów. Tu jest po prostu nastawienie na jakby grę fair play w uczuciach, w relacji. Chcę grać fair play. Koniec z zagrywkami, koniec z nieczystymi zagrywkami. Chcę grać fair play. I ta osoba z tym fair play odwraca się do was, Skorpiony. Jeszcze jednocześnie w tym wszystkim ta osoba, ona nie daje serca na talerzu. To nie jest tak. Ona ma do was dobre nastawienie, takie fair play, właśnie tak jak mówię, ale mimo wszystko ta osoba czemuś się przygląda. Ta osoba jest w tym miesiącu w takim nastawieniu, patrzę, co z tego wszystkiego wynika. Tak się nastawiam do Skorpiona, mam dobry mindset i patrzę, co z tego wynika. Kiedy jestem w takim dobrym, uzdrowionym, czystym nastawieniu do Skorpiona. Po prostu patrzę, ważę, co z tego będzie wynikało, tak? I teraz dalej. I na koniec miesiąca ta osoba, mówię, wcześniej już coś osądziła, jeśli chodzi o to, o działanie w waszym kierunku. Podjęła pewne decyzje. Jednocześnie z czym ta osoba do was wychodzi? Ona ma do was po prostu dobre uczucia. Ma do was uczucia. Tu jest jakaś... Jesteście dla tej osoby ważni. Bo tu są uczucia i tu jest tak... To jest, wiecie, to jest jedyna karta uczuć tak naprawdę. Ale mówię, to jest jakby gdyby pozytywnie. Coś uzdrawiam, coś wyciszam. Odwracam się od jakichś totalnie nieczystych sposobów działania w tej relacji i z takim dobrym nastawieniem wychodzę do Skorpiona i patrzę, co z tego będzie wynikało. Ta osoba ma do was czyste, piękne intencje i ma do was piękne uczucia. I teraz tak, sprawdzamy Skorpiona. Dopytajmy.
Jeszcze raz. Jakby jest tu, nie wiem, jest tu i u tej osoby, i u was jest wahania, jest dużo wahania. Jest między wami dużo wahania. A tutaj sobie sprawdźmy. Dobrze, to jeszcze tu sprawdźmy. Dobrze. No i teraz tak. Co tam u skorpionka? Dobrze. Skorpiony, słuchajcie, u was jest coś takiego. Mówię, ta osoba ma jakieś wahanie, w ogóle jest w energii wahania, badania, ważenia. A wy w głowie, wy się, też się zmagacie z wątpliwościami. U was w głowie jest bardzo dużo wątpliwości. Jak gdyby, mówię, ta relacja wraca, bo tu jest karta sądu i teraz jeszcze po głowie, po tym, co jest w głowie Skorpiona, widzę, że ta relacja jak gdyby wraca. To jest ktoś, kogo znacie. Jest coś takiego, Skorpiony, że chwilę przed sierpniem wyście coś osądzili i odcięliście się jakoś mentalnie od tej osoby. Po prostu się odcięliście, ucięliście kontakt. Przestaję myśleć o tej osobie. Męczy mnie to. Przeanalizowałem za i przeciw i wyszło mi definitywnie, odcinam się. I wyście się odcięli. No i teraz tak, przy tym sądzie ostatecznym jakby ta relacja w jakiś sposób wraca. I wy w głowie macie od nowa miszmasz. Jakby ucięliście już wszystko z tą osobą, co mieliście uciąć mentalnie, a jednak ta relacja wróciła, zatoczyła krąg i wy od nowa w głowie zaczynacie babrać się w myślach za i przeciw. Jakby wracacie, w głowie wracacie do punktu wyjścia. Znowu nie wiecie, co macie zrobić. To jest coś takiego. Już kiedyś podjęliście decyzję, że się odcinacie, no i tym razem znowu wracacie. I cały sierpień myślicie i nie możecie nic wymyślić. Co macie zrobić z tą relacją? W głowie nie ma podjęcia żadnej decyzji. Była podjęta, tylko że wyście od nowa zaczęli wracać do rozmyślania o tej osobie, o tej relacji i znowu jest miszmasz, no, w głowie. Zmagacie się tutaj z jakimiś dużymi wątpliwościami i nie podejmujecie decyzji w sierpniu. Na poziomie głowy na pewno nie podejmujecie decyzji. A dalej. Co w sercu? Byliście nastawieni wcześniej. A inaczej to przeczytam. Wiecie co?
Patrzyliście wcześniej już w jakimś kierunku. Szukaliście jakiejś równowagi. Może gdzieś relacji z kimś, kto da wam równowagę. Szukaliście tego chwilę wcześniej, przed sierpniem. Gdzieś tam już patrzyliście, wiecie, do przodu, muszę ruszyć, tak? Nie mogę ciągle myśleć o tej osobie, nie podejmować żadnej decyzji, bo to mnie męczy, to powoduje, że stoję w miejscu. Patrz, muszę spróbować popatrzeć gdzieś indziej. Po prostu może za kimś innym, może za czymś innym, ale za czymś, co wiecie, daje mi równowagę, bo tu jest dwójka, ale tego nie ma. I teraz w sierpniu co się dzieje? Nic się nie dzieje. Po prostu jest totalne zawieszenie akcji między wami. Przynajmniej u was, na poziomie serca. Skorpion po prostu tak jakby nawet już nie wiedział, co czuje do tej osoby. Tu jest wszystko zawieszone, ale wiecie, to są wielkie arkana, więc jakby to nie do końca też zależy od was, że jest taki moment po prostu w życiu. Czasem, wiecie co, robimy dużo, dużo byśmy chcieli i idzie nam jak po grudzie. Po prostu czasem nie jest ten moment, czasem to nie jest ta chwila. I my możemy się po prostu kopać z koniem, a to nic i tak nie zmienia, nie? Trochę jak takie pionki na takiej macie do gry. Że jesteśmy w jakiś sposób kierowani jakimś, nie wiem, fatum losem, tak czasem sobie o tym mówimy, prawda? I tu jest coś takiego, jest coś niezależnego od was, że tutaj nic nie idzie do przodu. Ani właśnie w kwestiach uczuciowych. U was nic nie idzie do przodu. Ale o dziwo. <laughs> To jest takie dziwne, ale Skorpion jest znakiem transformacji, nie? I takich też sprzeczności. Skorpion jest też znakiem sprzeczności. Ale to jest chyba całe piękno Skorpiona, tak mi się wydaje, właśnie w tym tkwi, że jest to taki znak mocnych sprzeczności. I wiecie co? I przy tym zawieszeniu, przy tym braku działania, przy tym, że nie wiem, czy ja coś czuję, a czy nic nie czuję, przy tym jest, słuchajcie, gwiazda. Jakby dobrze, że tak jest. Po prostu to jest taki moment, ale czujecie, że w jakiś sposób, że skoro tak jest, to widocznie dobrze. Może jest coś mądrzejszego ode mnie, co każe, żeby tak było, nie? I czujecie, że w tym braku działania, w braku jakimś takim zawieszeniu emocjonalnym jest jakiś potencjał na to, że będzie lepiej. No bo kiedyś musi się pojawić to słońce, nie? Tak, i tu jest ta gwiazda. <laughs> Czyli jakaś nadzieja w tym wszystkim jest. Skorpion ma jakąś nadzieję pomimo braku nadziei. No coś takiego. No totalnie coś takiego. Mam nadzieję pomimo braku nadziei. I dobrze, że jest taki ten stupor emocjonalny, nie? Coś takiego. I teraz tak, co dalej? Co na koniec miesiąca?
No mówię, włożyliście, może dlatego Wam tak ciężko puścić tą osobę, bo wy już włożyliście po prostu jakąś pracę w tą relację. A wiecie, jak wkładamy w coś pracę, energię, siłę, wysiłek, emocje, myśli, to ciężko nam to zostawić. Po prostu, nie? Bo to jest ten nakład, który poszedł w to coś, w tego kogoś. I mimo, że właśnie idzie jak po grudzie, to ze względu na ten nakład pracy, siły, który w to włożyliśmy, nie potrafimy po prostu się odwrócić i odejść, nie? I to jest ta pułapka bardzo często w złych związkach, nie? Ale tu jest coś takiego, że wyście włożyli po prostu już pracę w tą relację. I na tej podstawie, wiedząc, bo wy wiecie, że wy się bardzo różnicie, bardzo się różnicie. Poza tym może was dzielić tutaj jakaś odległość. Wy się po prostu bardzo różnicie, ale przez to, że włożyliście tyle pracy już w tą relację, to wy wychodzicie do tej osoby znowu z inicjatywą. I tu mówię, wcześniej była ósemka buław, czyli mega mocny ruch w kierunku waszej osoby, w tym moim intro dopowiedzeniu, a u was na koniec sierpnia znowu jest ruch wobec tej osoby. I to taki mocny ruch. Nie wiem, jedziecie, spotykacie się, dzwonicie, piszecie. Po prostu robicie mocny ruch w kierunku tej osoby. Znowu. Znowu. No i tak to wygląda po prostu. Taki rozkład do Skorpiona. Dobra, Skorpionki, dzięki za oglądanie, dzięki za wsparcie, dzięki, że jesteście, że oglądacie. Słuchajcie, dużo zdrówka, pięknych urlopów. Kto nie ma jeszcze urlopu, to trzymam kciuki, żeby jak najszybciej je odpalił. I trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.